Tak właśnie przywołam owce. To są owce do strzyżenia. Ja się nazywam Agnieszka Piesto. Prowadzę kanał o przedsiębiorczości i o inwestowaniu w nieruchomości i stworzyłam koleżanki. I stworzyłam dla Was kurs na temat tego, jak pozbyć się kredytu hipotecznego. Jeśli nie chcecie być jak owce do strzyżenia, to zapraszam, a kredyt hipoteczny Wam ciąży, to zapraszam do zapoznania się z tym kursem. Przynajmniej będziecie wiedzieć, jakie macie możliwości, jeżeli kredyt hipoteczny Wam ciąży i nie będziecie dla banków jak owce do strzyżenia. Podwyżka stóp procentowych jest, rozpoczęła się, to jeszcze nie jest koniec. Rada Polityki Pieniężnej nadal, nadal będzie podnosić stopy procentowe, więc jeżeli chcecie zrezygnować, pozbyć się swojego kredytu hipotecznego i nie czuć się jak owce do strzyżenia przez różne instytucje finansowe, to tutaj pod spodem, pod tym filmem podlinkuję Wam ten kurs. Zapoznajcie się z nim, będziecie bogatsi o tą wiedzę. Dzięki, pozdrawiam serdecznie.